Hej, cześć wszystkim, witajcie na moim kanale i w tym filmie y, porozmawiamy sobie na temat y, głównych misji w The Elder Scrolls. Dokładnie, o co chodzi? W tym materiale porozmawiamy sobie na temat tego, jak y, główny quest w każdej z tych trzech gier, czyli Morrowindzie, Oblivionie i Skyrimie, y, przechodzi, jak działa, jak jest. Jest parę rzeczy wspólnych, jest parę rzeczy, które są różne i są parę rzeczy, które zawsze wyglądają tak samo, więc ten quest naprawdę to jest cały czas jeden quest z paroma tylko zmianami. To jest cały czas main quest, który jest taki sam. I taka śmieszna sprawa, a raczej nie śmieszna, ale konkretnie chodzi mi o to, że zrobiłem trzy wykresy, które są niezbyt ładne, ale prawdopodobnie pomogą, pomogą nam sobie z tym poradzić, tak? No nic, w każdym razie ja wam wrzucę te wykresy, albo będziecie je teraz widzieć na ekranie, nie wiem. Na razie będzie na ekranie. Tutaj macie, zobaczcie, jak to sobie wygląda, nie jest to nic szczególnego, no ale powiedzmy, że na razie wystarczy, nie potrzeba tutaj nic więcej. No więc o czym będziemy mówili? Będziemy mówili na pewno o tym, jak quest cały czas idzie, tak? Nie wiem, po angielsku będzie, że progres tego questu. Więc zerknijmy sobie najpierw na parę rzeczy, które są w każdej części takie same. Jesteśmy więźniem i przybywamy do prowincji, albo w jakiś sposób inny jesteśmy tym więźniem. Check. Morrowind? Check. Oblivion? Check. Skyrim? Check. Zgadza się. Dobrze. Druga rzecz. Mamy za zadanie się do kogoś zgłosić. Zawsze drugie, drugie zadanie. Mamy się do kogoś zgłosić. W Morrowindzie było to zgłoszenie się do Caiusa Cosadesa. Check. W Oblivionie zgłosić się do Jaufre z amuletem królów. I w Skyrimie zgłosić się do Jarla Białej Grani, który właśnie nie wiedział o smokach i go o tym właśnie ostrzegł. Check. Widzicie, dwa pierwsze questy są w każdej grze dosłownie takie same. Kolejna sprawa. Kolejną sprawą będzie to, że zawsze podczas pierwszej lub drugiej misji musimy odwiedzić kogoś lub odwiedzamy kogoś przez przypadek, kto daje nam darmowy sprzęt. W Morrowindzie idziemy do Caiusa, dostajemy monety na rozwój. Zgadza się, zgadza się. W Oblivionie idziemy do Jaufre i dostajemy od niego możliwość wzięcia sprzętu ze skrzyni, który jest oczywiście levelowany, więc na pięćdziesiątym poziomie będzie tam daedryczny sprzęt. Ale check, check, zgadza się. Kolejne. W Skyrimie. Po uwolnieniu się razem z Ralofem lub Hadvarem udajemy się do jego rodziny w Riverwood, czyli Rzecznej Puszczy. No i właśnie oni chcą nam pomóc, dają nam sprzęt. Alvor y, nauczy nas kowalstwa i da nam trochę rzeczy ze swojego domu, a Gerdur również da nam trochę rzeczy ze swojego domu. Więc dostajemy coś za darmo? Dostajemy, check. I również dostajemy sprzęt w Skyrimie od Jarla za dostarczenie wiadomości, więc również się zgadza. Kolejna misja. W Morrowindzie była to misja, w której mieliśmy zdobyć... Ym, ym, jak się to nazywało? Ja już pamiętam, to się nazywało... Yy, Dwemerowa łamigłówka i to było zadanie od Haspata Antubisa, ale to właśnie Caius Cosades zlecił nam udanie się tam. No dobrze, więc drugie zadanie w Oblivionie. Yy, mamy znaleźć yy, następcę tronu. Również mamy coś znaleźć. Czujecie to już? Również mamy coś znaleźć. Yy, tam mieliśmy znaleźć yy, właśnie tą dwemerową łamigłówkę w pewnych ruinach, a tutaj mamy udać się do Kwacz, gdzie mamy znaleźć Martina. No cóż, zgadza się, zgadza się. W Skyrimie z kolei mamy udać się do Bleakfall Barrow i odzyskać yy, Dragonstone. Mam tutaj zrobione wszystko po angielsku, bo po prostu sam gram na angielskiej wersji Skyrima, jest mi po prostu prościej. No i mamy właśnie ten smoczy kamień donieść do czarodzieja w Białej Grani. W drugiej misji w każdej z gier musimy coś komuś przynieść. Również się to zgadza. I to jest dosłownie w taki sam sposób zrobione. Jest to niedaleko. W ogóle, kurczę, w Skyrimie, w Skyrimie to jest nawet mniej więcej taka sama odległość jak od Balmory w Morrowindzie do Dwemerowych ruin, w których mieliśmy zdobyć tę łamigłówkę. Dosłownie. Jest tak blisko, jest dosłownie to samo. Trzecia misja. W Morrowindzie musimy dostarczyć czaszkę Lvelve Andrano i dostać informację dla Caiusa o Nerwerajczyku. No więc dobrze, naszym zadaniem jest dostarczyć czaszkę z grobowca. Jest to taka pierwsza trudna misja, można powiedzieć, bo właśnie w tej misji musimy skorzystać... Znaczy może ona nie jest sama w sobie trudna, ale trudne może być pozyskanie sprzętu do niej, bo musimy zdobyć zaklęty przedmiot na bardzo niskim poziomie, albo yy, radzić sobie magią, bo w grobowcu trafimy na przeciwników, których nie można zabić zwykłą bronią. W Morrowindzie jeszcze nie można było zabijać trupiaków zwykłą żelazną bronią. W Oblivionie i Skyrimie już można. No więc tak, teraz kolejna misja w Oblivionie. W Oblivionie mamy yy, przebić się przez kwacz i pomóc zniszczyć Deadry. Powiedziałbym, że to jest misja na podobnym poziomie. Teraz nie mamy czegoś znaleźć, ale jest takie pierwsze starcie. Pierwsze starcie z prawdziwym zagrożeniem. I tutaj jest to samo. Tam pierwsze starcie z nieumarłymi, z Deadrami, cokolwiek nam się tam trafi. Bo mogą się trafić różni przeciwnicy w zależności od naszego poziomu. Mogą się nawet trafić same Bone Lordy. W Oblivionie mamy przełamać oblężenie kwaci. Mogą się tam trafiać same skampy, chochliki, czyli skampy, czyli chochliki, ale mogą się też trafić lepsze Deadry, jeżeli mamy wyższy poziom, więc to jest po prostu jest to misja, w której mamy takie jakby pierwsze starcie z wrogami. No i oczywiście w Skyrimie. Teraz będzie to czwarta misja w Skyrimie. Nie są one w takiej kolejności trochę. Czwarta misja, w której mamy pokonać pierwszego smoka. Jest to właśnie takie pierwsze spotkanie z zagrożeniem. No dobra, więc w następnym zadaniu w Morrowindzie musimy spotkać się z informatorami Vivec. Właściwie, zanim przejdziemy dalej, w Skyrimie, Oblivionie i Morrowindzie jest właściwie siedemnaście głównych zadań, ale one są rozbite na kilka mniejszych i mniej więcej to nie będzie się tak trzymało, że jedenaste zadanie odpowiada jedenastemu, ale powiedzmy, schemat jest zawsze ten sam. No więc, mamy spotkać tych informatorów z Vivec. Co nam to da? Spotkamy tych informatorów z Vivec. Są to trzy osoby. I musimy się dowiedzieć od nich czegoś o Nerevarajczyku i o Dagoturze. No cóż, mamy się poruszać po Vivec i ich znaleźć. No okej, mamy znaleźć trzy osoby, z nimi porozmawiać i wrócić do niego. Yy, za to w Oblivionie to zadanie już przechodzi na trochę dalszy plan. Pojawia się to zadanie... Tutaj mamy właściwie wrócić do Weynon Priory razem z Martinem i tym razem to zadanie jest trochę rozbieżne w Oblivionie. Tutaj połączyłbym je razem ze ścieżką świtu, czy tam zachodu, nie wiem jak to się czyta, gdzie musimy razem z Baurusem odnaleźć skradziony amulet królów. No cóż, w tym momencie w obydwu zadaniach poszukujemy czegoś. Tu poszukujemy informacji, a tam poszukujemy właśnie amuletu, który został skradziony. Tak czy tak. Yy, zadania są również podobne, jednak mniej. Już mniej. W Skyrimie natomiast mamy zadanie Droga Głosu. Musimy spotkać Szarobrodych, czyli również poszukujemy informacji.
Czy się zgadza? Jak dla mnie tak. Idziemy dalej. W kolejnym zadaniu musimy znaleźć yy, znowu informację o ludach nerewerajskich, czyli musimy o Ashlanderach i różnych innych popielnych. I tu właśnie się zaczyna już główna, taka trudniejsza część gry. Mamy dalej spotkać informato-, informatora. I tu jest dalej ten sam element w Oblivionie, więc tego nie będę omawiał. W Skyrimie natomiast już byśmy tutaj przechodzili właśnie do odszukania rogu Jurgena <clears throat> wiatrogłowego, czy jak on się tam nazywał w, w, po polsku. Tak czy tak, trzeba go odnaleźć, Jurgena, a w Morrowindzie mamy odnaleźć kogoś, od kogo musimy znowu poznać informacje. Jest to o wiele prostsze zadanie w oczywiście Morrowindzie, bo tam było więcej w ogóle rozmawiania niż walki, bo w Skyrimie w, w każdym zadaniu była walka, jest praktycznie, w Morrowindzie tak nie było. W następnym zadaniu mamy odnaleźć Sulmatula i to zadanie również połączyłbym z odnazie-, odnalezieniem Jurgena tego rogu. Po prostu nie ma co kombinować dalej. Później mamy zadanie, w którym musimy zniszczyć, jakby to było, bo to jest już siódme zadanie, jest to zadanie, które jest bardzo rozbudowane. Mamy właściwie zniszczyć y, bazę szóstego rodu, ale żeby znaleźć bazę, musimy ją wpierw znaleźć, zlokalizować, dostać się tam, a później musimy się wyleczyć ze spaczenia. Czyli to takie naprawdę już drugie, ale takie poważne starcie z wrogiem. W Oblivionie mamy tutaj zinfiltrować ym, kaplicę mitycznego brzasku w tym zadaniu. No cóż, zgadził, zgodziłbym się tutaj, że to zadanie wygląda dosłownie tak samo. W jednym i drugim zadaniu idziemy do bazy wroga. W jednym, w jednej części po to, żeby ją rozwalić, w drugiej też, żeby ją zniszczyć, ale w jednej robimy to po cichu, a w drugiej nie. Ale nie musimy robić tego po cichu, możemy tam wpaść i wszystkich rozwalić, quest też się zaliczy. I w Skyrimie takie pierwsze właśnie spotkanie z wrogiem to będzie zadanie numer siedem. Właśnie w zadaniu numer siedem trafimy na Delphine i będziemy musieli razem z Delphine pokonać smoka. Pokonanie smoka yy, połączyłbym również z zadaniem ósmym, bo tam również wchodzimy do bazy wroga. Znaczy, na tym samym poziomie bym postawił te zadania. W ósmym zadaniu znowu wchodzimy do bazy wroga, czyli do talmorskiej ambasady. I w tej talmorskiej ambasadzie musimy coś tam zrobić. Już konkretnie nie pamiętam co, ale właściwie schemat się zgadza. Idziemy do wrogiej bazy w każdym z tych zadań.
Wygląda podobnie? Wygląda. Później mamy zadanie ósme, od którego zaczynają się właściwie alternatywy już. Ym, Morrowindzie. W tym zadaniu mamy znaleźć Meremilo Vivec i pomóc jej uciec z, z tego co pamiętam, Dekanatu Prawdy. W Oblivionie w tym zadaniu mamy znaleźć szpiegów oraz znaleźć daedryczny artefakt dla Martina. W Skyrimie natomiast w tym zadaniu mamy znaleźć Esberna i przepowiednie. Również się zgadza. Jest to taki bardziej rozbudowany quest, który bym jednak go nie rozdzielał i zrobiłbym z dziewiątego i dziesiątego jedno zadanie. Właściwie jest to jedno po drugim zadanie, które następuje. Chodzi tutaj o znalezienie Esberna, Starego Ostrza i właściwie w obydwu zadaniach poszukujemy tam, gdzie nas nie chcą. W jednym i drugim miejscu są nasi przeciwnicy. Tam jest świątynia w Morrowindzie. W Morrowindzie w tym zadaniu jest świątynia i trzeba się przekradać. Za to w Skyrimie właśnie kiedy szukamy Esberna, pojawia się tam Thalmor. Przechodzimy więc do kolejnych zadań. Przechodzimy więc do zadania trzeciej próby, ale po trzeciej próbie reszta ta jest opcjonalna. W zależności od tego, ile mamy doświadczenia i sławy. Jeżeli mamy pięćdziesiąt sławy, to praktycznie wszyscy nas będą od razu odsyłać do kapłana. Jeżeli nie, to właśnie w tych zadaniach będziemy musieli uczestniczyć. Mamy trzecią próbę, która jest jeszcze musem. Musimy iść ścieżką naznaczonego, znaczy odrodzonego. I musimy odwiedzić obóz Urshilaku i wykonać trzecią próbę przepowiedni. Okej. Trzecia próba przepowiedni, musimy zwiedzić grobowiec. Nie jest to nic wielkiego. I właśnie w Brumie otworzyła się brama w Oblivionie, którą musimy po prostu zamknąć. Nie jest to coś specjalnego, nie jest to trudna brama w ogóle. Ale jest to właśnie jedna z największych bram. Yy, są tutaj właściwie trzy opcjonalne questy w Oblivionie. Właściwie w każdej z części są chyba trzy opcjonalne questy. Ale o tym powiemy później. Mamy z-, zamknąć bramę w Brumie, tak? Jesteśmy na tym momencie. Yy, tu ma, tutaj właśnie mamy pierwszą potyczkę z naszym Alduinem. Właśnie musimy teraz otrzymać lekcję od Paarthurnaxa i właśnie z tego co pamiętam, chyba tam się pojawiał też Alduin i trzeba było go raz pokonać. I to właśnie tego typu walka jest. Jest trochę słabszy niż w Sovn-, Sovngardzie. No i co, tutaj czwarta próba to całkowicie... Te questy są za każdym razem praktycznie inne, zależy od tego, jak prezentuje się sama gra i jej fabuła. W Oblivionie jest to cała wycieczka Jest to cała wycieczka właściwie po krew bogów, ukrycie w tym, no w tym świecie, co tam była taka walka z, o, no, Paradise. W tym niebie, co była walka z Mankarem, by odzyskać właśnie amulet królów. To właśnie była taka, to jest zawsze taki inny schemat questów, który w każdej grze wygląda trochę inaczej już. Tu właśnie mieliśmy w Skyrimie właśnie całą tą drogę na gardło świata i później zdobycie tego sojusznika Alduina, by później on polecieć na nim do, tere-, do portalu do Sovngardu w Skuldafn. To jest taka strefa, której dla każdej gry jest po prostu już indywidualna. Szesnasta misja to jest Hortator i Nerevarajczyk, czyli musimy porozmawiać z samym Bogiem Vivekiem i, utrzym- i do, poznać jego plany na pokonanie Dagotura. No, jest to tradycyjna, łatwa misja, która może się również skończyć dwojako, bo jak widzicie na tych moich przedziwnych wykresach wszystko jest mniej więcej ułożone tak, jak powinno iść lub jak może iść. W Oblivionie w tym momencie będziemy mieli do zamknięcia wielką, wielką, wielką bramę. Wielką bramę deadryczną, no i ona jest całkiem trudna do pokonania, tam wiele osób może zginąć, naszych towarzyszy. W Morrowindzie to będzie właśnie już moment, w którym zabijamy popielne wampiry lub samego Viveka, to zależy od nas. Zabijanie popielnych wampirów właściwie nie ma sensu, bo to nic nie daje, ale jak zabijemy wampiry, to Vivek będzie, powie, znaczy Dagotur będzie niby słabszy, ale jest to też moment Kogrowu, zwiedzenia tych fortre, fortec i tak dalej. Więc yy, teraz przechodzimy do Skyrima, gdzie mamy również taki moment. To jest właśnie przechodzenie przez Skuldafn. I mamy ostatni moment, w którym musimy znaleźć Dagotura i go pokonać. Mamy znaleźć wielkiego, złego gościa i go pokonać. W Morrowindzie tak jest, w Oblivionie tak jest, chociaż to nie my go pokonujemy, ale robi to Martin. I w Skyrimie mamy pokonać Zjadacza Światów, czyli Alduina. Zgadza się? Zgadza się. W każdej z trzech gier jest zły gość, którego trzeba rozwalić. I w każdym dodatku właściwie jest to samo. Dragonborn jest bardzo podobny właściwie do, do tego, co nam przedstawia Ten dodatek do Morrowinda, w którym również jesteśmy na Solstheim, a Blood Moon, w którym również jesteśmy na Solstheim. On jest do niego bardzo podobny pod tym względem, że również tam chyba z Karstagiem się widzimy. Ale tak czy tak dalej wiemy, że musimy kogoś tam pokonać prędzej czy później. I tutaj musimy zrobić, załatwić Miraka w Skyrimie, a tam musimy pokonać... A tam musimy pokonać yy, Hircyna albo Karstaga. Wszystko i tak się układa w taką fajną całość w miarę. Więc zerknijmy teraz na questy dodatkowe. W Morrowindzie mamy tak. Po wykonaniu pierwszego zadania będziemy mieli już sny z Dagothurem i będziemy mogli uwolnić ludzi, którzy są pod jego wpływem. Jest to misja, którą można wykonywać przez całą grę. Kolejną alternatywną misją są wszystkie próby, czwarta i piąta. Świątynia będzie do nas źle nastawiona, gdy je zakończymy. Będą mogli nas atakować on site. Później mamy alternatywne zadanie Yagrum Bagarn i Upiorna Opoka. Całkiem świetna sprawa, bo jest to całkowicie inne spojrzenie na główną linię fabularną. Możemy w ogóle darować sobie te próby i skończyć po drugiej, w ogóle nie robić tych prób. Iść do Yagruma Bagrana, zabić Viveka, iść dać mu rękawicę i dostaniemy drugą upiorną opokę, którą on nam odblokuje. Będzie ona słabsza. I niestety artefakty dwemerowe typu brzytwa i czerpak będą nas bardzo mocno ranić, ale możliwe jest właśnie pokonanie Dagothura wtedy. Również. Tutaj mamy kolejne inne opcjonalne questy w Oblivionie. W Oblivionie mamy bitwę o zamek Kwacz. Możemy uratować hrabię i hrabinę Kwacz, ale nie musimy tego robić. Mamy quest, który nie pojawia się w dzienniku. Atak na Fort Sucz. Możemy pomóc grupie żołnierzy przy bramie Oblivionu. Możemy też znaleźć sojuszników dla Brumy z różnych innych miast, zamykając ich bramy. No i mamy ostatnie dodatkowe zadanie, czyli otrzymać naszą nagrodę za uratowanie świata. W Skyrimie natomiast mamy dwa zadania dodatkowe, które są całkowicie opcjonalne. Po pierwsze, możemy załatwić Paarthurnaxa lub pogodzić yy, wojnę. Lub pogodzić wojnę i sprawić, by dogadali się i ustalili rozejm. Ale nie musimy tego robić. Pytanie, jak to wszystko się potoczy, zależy od nas. W sumie te questy wszystkie są bardzo podobne, nie wiem, czy to widzicie tak jak ja, ale możecie napisać w komentarzach, chętnie zobaczę. Jestem chętny też do dyskusji na ten temat, dlatego też subskrybujcie, lajkujcie, dislajkujcie, piszcie. Cześć!